Dziś w mieście Lubartów ludzie się weselą, Lewartowianie tu stanęli kapelą. Lewartowianie tu stanęli kapelą. Dla was dziś zagramy, dla was zaśpiewamy, a kogo słuchacie, już się przedstawiamy. A kogo słuchacie, już się przedstawiamy. Jacek nuty szarpie, Janusz bębenek gnie, Wojtek harmonię gnie, a Marta klarnet gnie. Wojtek harmonię gnie, a Marta klarnet gnie. Beatka Marzanka, Ala Karinka Kasia.
I to jest kapeli ładniejsza część nasza.
I to jest kapeli ładniejsza część nasza.
Bywają chłopaki, że każdy chwycie się.
Głos rynku do plaży żydowskiej się niesie.
Głos rynku do plaży żydowskiej się niesie.
Choć każdy z nas liczy,
lat nie mało wiele, gór mamy zapału i młodą kapelę.
Gór mamy
zapału i młodą kapelę.
Wrażenie i skocznie od serca, od ucha, już nas nie zapomni, to choć raz wysłucha. Już nas nie zapomni, to choć raz wysłucha. Niech nasza muzyczka wierszem i słowem płynie, niech sławi Lubartów po polskiej krainie. Niech sławi Lubartów po polskiej krainie.
Dziękujemy. Kochani, teraz piosenka, no niestety o mnie. Także kapela będzie mi wytykać pewne niedobory. I zalety.
No nie tylko to.
Wojciechu, Wojciechu, wyjrzyj no na łąkę, pewnie zdechła świnia, pewnie zdechła świnia, będziesz miał świeżonkę. Pewnie zdechła świnia, pewnie zdechła świnia, będziesz miał świeżonkę. Upieczę, wyboczę, zrobimy kiełbasę, a ogonek aby, a ogonek aby, żonie na okrasę. A ogonek aby, a ogonek aby, żonie na okrasę. Wojciechu, Wojciechu, coś leży za drogą, pewnie to teściowa, pewnie to teściowa, ze złamaną nogą. Pewnie to teściowa, pewnie to teściowa, ze złamaną nogą, ze złamaną nogą, zmarnowanym życiem. Przez ciebie, Wojciechu, przez ciebie, Wojciechu, i
Twoje picie.
Przez ciebie, Wojciechu, przez ciebie, Wojciechu i przez twoje picie. Hej! Piją chłopy wódkę za tą szarą sprawę. Kochają dziewczyny, kochają dziewczyny, a rano są słabe. Kochają dziewczyny, kochają dziewczyny, a rano są słabe. Piją chłopy winkę, wiedzą salcesony. Kochają sąsiadki, kochają sąsiadki, a nie swoje żony. Kochają sąsiadki, kochają sąsiadki, a nie swoje żony. Hej, hej, hej! Nieraz ja gorzałko modlił się do ciebie, żeby tam do Boga, żeby tak do Boga, to byłby już w niebie. Żeby tak do Boga, żeby tak do Boga, to byłby już w niebie. Panowie, panowie, pójdziemy do nieba, gorzałka tam dobra, gorzałka tam dobra, zakąszać nie trzeba. Gorzałka tam dobra, gorzałka tam dobra, zakąszać nie trzeba.
Proszę Państwa, i zgodnie z tym, co mówiła Pani Dyrektor, nasze najmłodsze pokolenie, a jest, są to dwie dziewczynki i ich babcia również jest na scenie. Ala, pomachaj do ludzi, pomachaj. To są właśnie te dwie dziewczynki, to są wnuczki Ali, a córki dziewczyn, które śpiewały w osiemdziesiątym siódmym roku na Turnieju Miast Lubartów w Wągrowie.
Przed nami jedna stoi.
Tak, mamy, o właśnie, ta dziewczyna śpiewała.
Brawo Małgosiu, déjà vu.
Dziewczynki gotowe, to zaczynamy.
A gdzie to ten Kusyjon?
Co chodził z toporkiem i Janku się podpasywał, podpierał się workiem. Miał on studnię za piętrem, czerpał ją czerdakiem, nie było w nim grabianin, wróble strzelał makiem. Sikora się ocieliła w kurniku na grzędzie, łyse ciele urodziła, kto wie, co to będzie. Wysła nam się ta jedna, żeby powarwały, osmolone szczupaki do lasa leciały. Miał on wielkie gospodarstwo, miał i bydło hojne, cztery koty do roboty i dwie myszy dojne. A tam gdzieś na nowym świecie świnka już była mała, chmura siedząc na kamieniu po wodzie pływała. Ściany były z pajęczyny, a okienka z lodu.
Więc przy takim dobrobycie umarł Janek z głodu.
Brawa jeszcze raz gorące, prosimy.
Tak, trzeba dziewczynek zachęcać do tej pracy razem z babcią zresztą. A teraz pograła wołki.
Chodzi i płacze,
Kiedyś ja te siwe włosy zobaczę. Usłyszał Janek płacz, narzekanie, przybył dziewczynie na zawołanie.
Dziewczyno, co ci to, czy ci twoje siwe włoki zajęto? Dziewczyno, co ci to,
Czy ci twoje siwe włoki zajęto? Dała ja bym ci buziaka dała, gdybyś mi, Janku, worki odnalazł. Oj dała, oj zaraz, siedemdziesiąt siedem razy raz po raz.
Oj dała, oj zaraz,
siedemdziesiąt siedem razy raz po raz. Pojechał Janek na Bukowinę, odnalazł worki, oddał dziewczynie.
Dziewczyno, worki masz, obiecała daj buziaka, daj zaraz. Dziewczyno, worki masz,
Obiecała daj buziaka, daj zaraz. Dała ja bym ci buziaka dała, gdyby Marusia w progu nie stała.
Dziewczyno, szachrajko, obiecałaś, a nie dałaś, cyganko. Dziewczyno, szachrajko,
Obiecałaś, a nie dałaś, cyganko.
Czy widzisz, Marysiu, ten kamień pod wodą? Jak kamień popłynie, ożenię się z tobą. Jak kamień popłynie, ożenię się z tobą.
Teraz będzie piosenka o takiej fajnej dziewczynie, która zamieszkiwała u młynarza Marcina.
Młynarza Marcina, hopaj, szupaj, hopaj, da, jest tam fajna dziewczyna, hopaj, szupaj, da. U młynarza Marcina, jest tam fajna dziewczyna, hopaj, szupaj, hopaj, szupaj, da, hopaj, szupaj, hopaj, szupaj, da. Szupaj, szupaj, da, każda panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Szupaj, szupaj, da, każda panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Chłopakowi cwanemu, hopaj, szupaj, hopaj, da, co nie powie nikomu, hopaj, szupaj, da. Chłopakowi cwanemu, co nie powie nikomu, hopaj, szupaj, hopaj, szupaj, da, hopaj, szupaj, hopaj, szupaj, da. Szupaj, szupaj, da, każda panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Szupaj, szupaj, da, każda panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Oj, da, oj nie, oj da, oj nie, a cóż by nie dała. Szupaj, dyja, szupaj, da, każda Panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Siupajdia, siupajda, każda panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Siupajdia, siupajda, każda panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Siupajdia, siupajda, każda panna buzi da, a czy stara, czy młoda, każda panna da. Oj, każda panna da, oj da.
Oj da, oj da. Napijmy się, chłopcy, razem wina! I dziewczynki też.
Napijmy się chłopcy razem wina, niech pije kawaler i dziewczyna. Hej dziewczyno, idź do domu, nie daj się całować byle komu. Hej dziewczyno, idź do domu, nie daj się całować byle komu. Przenieś mnie, konisiu, przez te kresy, bo mnie już w tych stronach nic nie cieszy. Cieszyło mnie, a teraz nie. Miałam ja kochaneczka, porzucił mnie. Cieszyło mnie, a teraz nie. Miałam ja kochaneczka, porzucił mnie. Pomachał mi rączką i odjechał, bo tamto na drodze ktoś już czekał.
Czekała go panieneczka, to była już dawno lesbianeczka.
Czekała go panieneczka, to Już dawno bez wianeczka.
Teraz mam już inną ukochaną, odwiedzam co wieczór i co rano.
Nie puszcza mnie do łóżeczka,
no bo się wciąż boi
kochaneczka. Nie puszcza mnie do łóżeczka, no bo się wciąż boi kochaneczka. Napijmy się chłopcy razem wina, nie pije kawaler i dziewczyna. Hej dziewczyno, idź do domu, nie daj się całować byle komu. Hej dziewczyno, idź do domu, nie daj się całować byle komu.
Dziękujemy. A teraz coś o dziewczynach. Nasi chłopcy będą śpiewali o dziewczynach.
Dziewczyny, dziewczyny, czy świeżesz na moje, ja chcę jedno wezmę, bo więcej nie swoje. Ja chcę jedno wezmę, a więcej nie swoje. Ja chcę jedno wezmę, a więcej nie swoje. Pokaż mi kolana, pokaż mi oboje, czy takie jak moje. Pokaż mi oboje, czy takie jak moje. Pokaż mi oboje, czy takie jak moje.
Z kamienia na kamień skakała kokoszka. Kocham tego chłopca, co dziołcha ty troszka. Kocham tego chłopca, co dziołcha ty troszka. Kocham tego chłopca, co dziołcha ty troszka. Co dziołcha ty troszka i ma siwe oczy, mało moje serce, zanim nie wyskoczy. Mało moje serce, zanim nie wyskoczy. Mało moje serce, zanim nie wyskoczy.
W ogrodzie mieszkam cię w kąciku, za rękę, za nogę, za co i nogę.
Za rękę, za nogę, za co i nogę. Za rękę, za nogę, za co i nogę. Nie będę śpiewała, bo mi się już nie chce.
A czemu?
Lepiej se zostawię na drugi dzień jeszcze. Lepiej se zostawię na drugi dzień jeszcze. Lepiej se zostawię na drugi dzień jeszcze.